Siema. Dostałem do naprawy. Zobacz, czy dasz radę coś zrobić. PlayStation 2 Slim. Nie działa. Guzik. On w ogóle się nie da się go wcisnąć. Podłączmy do prądu i zobaczmy, jak to się ma w ogóle. Już jest podłączony. Nie, nawet się nie świeci, dioda się nie świeci, nic. Bierzemy się do roboty. Tu jest nasz przełącznik. No, tutaj chyba czegoś brakuje. Guzika nigdzie nie widzę. Tu powinien być guzik, nie? No tak, to jest od klapki na pewno. No, brakuje tutaj guzika. Się składa, że gdzieś mam części od Slimki właśnie też. I zaraz poszukam, może będzie pasować przełącznik. Dobra, mam coś. Tylko ten się różni. To nie jest ten sam. Ciekawe, czy to jest potrzebne. Co to jest to? Co to jest? Nie wiem, spróbujemy zamienić i zobaczymy, czy coś w ogóle będzie trybić. Podłączyłem do prądu właśnie i nie działa. To jest potrzebne, to. A czemu to nie ma? Czy to nie jest czasem... A, wiem, co to jest. To jest czujnik do pilota, prawda? Zgadza się, to było tak. No ale nawet, to czemu to nie działa? Dobra, na razie zostawmy to. Rozbieramy dalej.
Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie. Zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe
O, tu coś było robione. Haha, no ciekawe. Dobra, od czego zacząć? Jak to sprawdzić? Już sprawdzimy, czy w ogóle prąd dochodzi, tak? A, zrobiłem. Właśnie zrobiłem brzucha, ła. <laughs> Au. Będzie widać? Będzie widać. 8.
Dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja Dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie.
Hej, o, dotykam ciebie. Hej, o, tak wiruje cały świat. Hej, o, jestem pragnieniem. Hej, o, pokaż mi niebo, wtedy ja będę też.
Czyli nam nie dochodzi w ogóle. Ciii, maleńka. Nie mamy tu w ogóle napięcia. Oj, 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 oj. Jakieś bezpieczniki posprawdzać, nie? O ile są. Jakieś, o tu jest jedno. Dajcie mi chwilę, muszę wygooglować, zobaczyć, gdzie są bezpieczniki. Mam to. Wszystkie bezpieczniki są oznaczone PS i numerek. Także lecimy, sprawdzamy po kolei. Siśkie. <laughs> PS1. Nie. PS1 na PS2. O, maleńka, mamy cię. Dobrze, dobrze, dobrze. A, przepraszam za hałas, sąsiad coś robi. Nie wiem co. Już tak 4 godziny coś piłuje. Nieważne. I co teraz? Ten bezpiecznik jest walnięty. I moje pytanie brzmi, co spowodowało, że on walnął? To chyba będzie za trudne dla mnie, ale zrobimy tak, że ja spróbuję zamówić ten bezpiecznik, wymienić go. Może zamówię dwa, wymienimy go. To będzie pierwsza taka mała wymiana. Hej, przygodo. Dobra, ja szukam, zamawiam ten, dwa albo ze trzy zamówię i spróbujemy to wymienić. Jestem. Szybko, nie? <laughs> To jest maleńkie, ja nie wiem, czy ja dam radę. Widzicie tak, maleńkie jest? Zamówię 10 sztuk. Dobrze. Ze 5 rozwalę. Szósty się na pewno spali, bo coś jest nie tak z tym. No.
Dobra, próbujemy, nie? Ups. Troszkę się różnią. Ciekawe, czy to będzie dobre. Nie no, szukałem takich. Tu jest napisane nawet, że PS1 to są te. No i taki zamówiłem na AliExpress. No nic, trzeba spróbować, nie? Naprawdę, ja nie wiem, co ja robię. Jeśli ktoś wie, piszcie śmiało w komentarzach, co robię źle. Wcale się nie obrażę. To jest mój pierwszy taki komponent SMD, który wymieniam. Może trzeba dać cyny troszkę. No damy, a co to szkodzi, nie? Ojej. Uciekaj, bąbelku. To jest grane. Się w ogóle nie trzyma.
Yo, stół zawalony, śrubki pogubione, chyba PS2 Slim leży, rozłożona wielka płyta. Pierwszy raz w życiu, ręka mi się trzęsie lekko, muszę znaleźć ten bezpiecznik. Małe czarne epu, patrzę na schemat, obraz z internetu, pixel. Gdzie ten cholerny F, 001, gdzie te C, SMD, 3 litery. A dla mnie to czarna magia, to niezwykły lód, to technika, to jest jazda. Bezpiecznik SMD, ty mały, podstępny draniu. Pierwszy raz się ruszam, czuję się pogrążam w bałaganie. Lutownica drzwi w dłoni, grot gruby jak palec, próbuję go złapać, on ucieka jak szaleniec. Razem rzucimy za mało grzania, to jest dramat. Ktoś mi powie, jak to zrobić, bo zaraz dostanę ammo. Nic nie idzie, nic nie działa, ręce John Spencer nosi taką rzecz, będzie martwa tej pieprzonej rzeczywistości.
No tragicznie nie, no... Nieźle, no według mnie. <laughs> Zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. Próbujemy? Oczywiście, że tak. O! Jest! Jest! To pytanie, dlaczego wtedy się... Dlaczego ten bezpiecznik się zjarał, nie? Nie wiem. Złóżmy i zobaczymy. Bo jestem ciekawy.
Świeci się nam ślicznie. O! No piękne. Zobaczymy, czy płyty działają, nie? Pamiętacie Tekkena? Ja niestety, ja się wychowałem na Tekkenie trójce i dwójce. Tekken 3, Tony Hawk 2. Ach, to były czasy. Płyta się kręci, proszę, wczytuję płytę. Jest.
Round one. Fight. Get ready for the next battle.
Dobra, wszystko świetnie gra. Pięknie. Mam nadzieję, że jest naprawiona. Jeszcze sobie pogram chwilę. <laughs> Nie będę was zanudzał i. O, to jeszcze trzeba przykleić. I uważam, że konsola jest naprawiona. Tylko zastanawiam się, dlaczego ten bezpiecznik się spalił. Nie wiem, jeszcze chwilę pogram. A wy się trzymajcie cieplutko. Ciao!